Witam wszystkich, z tej strony Pilarz Amator. Dzisiaj taki bardzo krótki materiał w formie newsa z, z frontu pilarkowego. No, jak już będę miał pięciuset subskrybentów, to wtedy takie szybkie wiadomości będę umieszczał w postaci postów w dziale społeczność, żeby nie zaśmiecać kanału takimi krótkimi filmikami. Ale póki nie mam tych pięciuset sub-, subskrybentów, no to postanowiłem nagrać ten szybki news, ponieważ, co mnie bardzo cieszy, zrobił się duży ruch na kanale. Jednak ponieważ kanał jest początkujący, dopiero zaczynam tworzyć te materiały, a zrobił się szybki ruch, no to zwyczajnie nie wyrabiam się, to znaczy oczekiwania widzów są znacznie większe niż moje możliwości przerobowe, co mnie bardzo cieszy, to nie jest jakiś duży problem, po prostu najwyżej będą opóźnienia, a, ale wiadomo, że z czasem kolejne pilarki będą dodawane, kolejne recenzje, kolejne testy będą dodawane, więc z czasem ilość materiałów na kanale będzie już spora do obejrzenia i będziemy je uzupełniać o kolejne maszyny, kolejne testy. Natomiast teraz na starcie jest tak dużo rzeczy do zrobienia i widzowie chcą zobaczyć tak dużo testów i recenzji, że po prostu nie jestem w stanie tego ogarnąć. Nie, ale nie jest jakiś duży problem. Natomiast postanowiłem nagrać ten szybki news, żeby poinformować Was, że cały czas działam. Jeżeli nawet nie ma pogody, tak jak dzisiaj cały dzień padało u mnie, to wisiałem przez parę godzin na telefonie, obdzwaniałem. W sumie obdzwoniłem dziewięć miejsc, tak, szukając informacji, zdobywając informacje, dopytując o rzeczy, które miałem już wcześniej zamiar dopytać, negocjując pewne sprawy. Nie mogę Wam wszystkiego teraz powiedzieć, ponieważ dużo informacji, które uzyskałem, będą na tyle fajne, że warto będzie o nich zrobić oddzielne materiały. Mogę Wam tylko wstępnie nakreślić, że rozmawiałem z centralą Makity. Próbowałem się coś dowiedzieć na temat pilarek, jak będzie wyglądała sytuacja, czy będą produkowane, czy nie będą produkowane, bo Makita już w zeszłym roku zapowiedziała, że zamierza skończyć z narzędziami spalinowymi. Jak to będzie wyglądało, czy przyjdą kolejne dostawy, czy nie. Coś na ten temat dowiedziałem, to myślę, że będzie można śmiało w oddzielnym materiale zrobić. Natomiast dla tych wszystkich, co się interesowali, jeśli chodzi o części, mogę już powiedzieć, że wszystkie części, tak jak do tej pory były, tak są nadal w centrali, są wszystkie dostępne. Tyle, że klient indywidualny nie może zadzwonić do centrali i zamówić, ponieważ oni nie prowadzą sprzedaży detalicznej. Wystarczy znaleźć najbliższego dealera i oni, jeśli nie mają na stanie takich części, to dla klienta zamówią je w centrali. Natomiast pełne wsparcie dla pilarek cały czas jest, tutaj nie ma się o co martwić, tak? Po prostu są że tak powiem, przerwy w dostawach. Wiadomo, frachty, nie frachty, inne sprawy, ale generalnie ciągłość wsparcia dla produktów Makity cały czas jest. To jest jednak potężna firma, nie da się ukryć. Głównie bazująca na elektronarzędziach, no ale dbają o swój wizerunek. Kolejna sprawa, chciałem załatwić deal <laughs> dla moich widzów. Po prostu wcześniej, szukając innych informacji, robiąc rozeznanie, trafiłem na pewien sklep i znalazłem u nich pewną pilarkę. I robiąc śledztwo na temat tej marki, bo już wcześniej szukałem informacji, zorientowałem się, że ten sklep dysponuje pilarkami, które albo mu zostały, albo skupił po firmie, która była przedstawicielem na Polskę i zrezygnowała po prostu, przestała te pilarki sprowadzać i się zorientowałem, że w tym sklepie zostały. No i moje przewidywania okazały się słuszne, bo dzisiaj zapytałem się wprost tego pana ze sklepu, to już chyba trzeci raz do niego dzwoniłem, wcześniej w innych sprawach. I zapytałem się wprost i powiedział: tak, ma pan rację, <laughs> dobrze pan śledztwo przeprowadził. Jest to pozostałość po firmie, która je sprowadzała. My po prostu skupiliśmy wszystko, co mieli na stanie i sobie je sprzedajemy. A ponieważ jeszcze tydzień temu wiem, że mieli co najmniej kilka albo kilkanaście sztuk, to mówię, może kurczę, bo pilarka w fajnej cenie, może wytarguję jeszcze jakiś deal dla moich widzów, że trochę upustu na, na hasło jakieś, które podam, żeby mu szybciej zeszły te maszyny, skoro to są resztki, tak? Nie, teoretycznie nie ma części. W praktyce ja wiem, gdzie zdobyć części do tych maszyn, ale teoretycznie ktoś mógłby się o to obawiać. No, ale niestety znowuż wtopa. Okazało się, że tydzień temu jeszcze było sporo maszyn, dzisiaj już tylko jedna maszyna na stanie. <laughs> Uśmiałem się. No i moja rozmowa skończyła się tak, że ją zamówiłem. No jest to ciekawa maszyna i stwierdziłem, że muszę ją mieć, bo omawiając tą maszynę będę mógł omówić trzy firmy jednocześnie. Więc nie mogłem takiej okazji przegapić. Nie dość, że była dobra cena, to jeszcze jest to maszyna, za pomocą której mogę omówić trzy marki istniejące lub przewijające się przez nasz rynek. No i maszyna w poniedziałek będzie do mnie wysłana. <laughs> Na pewno Was o tym poinformuję, jak dojdzie. Kolejna sprawa jest taka, mam informacje też na temat marki Maruyama. Ja już informacje na temat tej marki zbierałem dawno, to znaczy markę znam co najmniej od trzech lat. Trzy lata temu po raz pierwszy trafiłem na, na maszyny tej marki, się zainteresowałem, co to jest. Naczytałem, poczytałem, rozeznałem się, no później miałem inne sprawy na głowie, problemy, to gdzieś tam mi umknęło, wtedy jeszcze nawet w planach nie miałem kanału o pilarkach. Na chwilę obecną nie mogłem sobie dokładnie te nazwy przypomnieć, ale jakiś czas temu zacząłem szukać, bo mówię, wiem, że była jeszcze jakaś japońska marka pilarek.
No i znalazłem. Wiem, że też niektóry, niektórzy dopytują się w komentarzach pana Dariusza o tą markę i on się zainteresował, postanowił znaleźć informacje, ale podejrzewam, że chyba uprzedziłem pana Dariusza, ponieważ do dealera Maruyamy nie idzie się dodzwonić. Chyba nawet zmęczeni telefonami wy, wyłączyli telefon, ponieważ od tygodnia po prostu jest abonent czasowo niedostępny. Więc podejrzewam, że pan Dariusz raczej nie uzyska tam żadnych informacji, natomiast ja z innego źródła, które się zaopatrywało u dealera Maruyamy, uzyskałem szczegółowe informacje, co dalej z tą marką na polskim rynku. Ale o tym też zrobimy oddzielny materiał. Chciałem Was tylko poinformować, że nie próżnowałem, działałem, zbierałem informacje dla Was i myślę, że chyba nie będę miał konkurencji na polskim YouTubie. <laughs> Mam taką nadzieję przynajmniej. Yy, następna sprawa. Aha, Maruyama mówiliśmy, Makita mówiliśmy. No, rozmawiałem też z Hechtem, ale to jest tam szczegół. Z Hechtem muszę jeszcze korespondencję przeprowadzić. Aha, przeprowadziłem też pewne targi jednej firmy, mm, która de facto specjalizuje się w narzędziach, elektronarzędziach, ale też miała w ofercie pilarki. I ta firma postanowiła się wycofać z polskiego rynku. Że tak powiem, chyba wyprzedają maszyny. Dużo ich im nie zostało, ale nie wiem jak dużo. Generalnie umówiłem się na wtorek, będą rozmowy, będę chciał pozyskać jedną maszynę do testów. Będę starał się targować, żeby mi udostępnili, ewentualnie dali duży rabat, bo już szczerze mówiąc nie mam z czego kupować tych pilarek. I jeżeli okaże się, że zostało im sporo tych maszyn, to będę próbował coś wytargować dla widzów. Jeśli zostało mało maszyn, no to mnie po prostu oleją. No generalnie osoba, z którą rozmawiałem, wie, do kogo się zwrócić i będzie rozmawiała z pracownikiem w firmie, który jest odpowiedzialny za linię narzędzi spalinowych. I we wtorek mam dzwonić, będę wtedy wiedział szczegóły, jak dużo im tych maszyn zostało i czy w ogóle są jakieś szanse, żeby pozyskać jedną do testów i ewentualnie utargować coś dla widzów, żeby mogli szybciej, oni będą mieli korzyść, bo szybciej powiedzmy wyprzedadzą maszyny, a moi widzowie będą mogli taniej kupić pilarkę, dość fajną moim zdaniem. Yy, teraz co dalej? No wszystkiego wam nie mogę przekazać, co się dowiedziałem. Mówię, dziewięć miejsc obdzwoniłem, ale będziemy z tego robić osobne materiały. I co się... Aha, no i jeszcze rozmawiałem z importerem pewnych pilarek. One są znane tutaj wielu, wielu moim widzom, ale żeby podtrzymać tajemnicę, no miałem bardzo fajną... Aha, wszystkie rozmowy w ogóle nagrałem. <laughs> Moi słuchacze nie wiedzieli, więc jeśli uda mi się ogarnąć modulację dźwięku, to być może niektóre nagrania będę puszczał w materiałach już szczegółowych. Jeśli nie, no to, to trudno, no, będę po prostu miał do siebie, żeby nic mi nie umknęło, będę robił materiał, żeby móc przesłuchać rozmowę, żeby wszystkie informacje tam zawarte jeszcze raz sobie przypomnieć. Natomiast miałem bardzo fajną rozmowę z tym panem od tych jednych pilarek, przedstawicielem importera.
Ponieważ ja już wcześniej znalazłem tabelę, że te pilarki jeszcze nie tak dawno, zaledwie kilka lat temu, miały dużo większe moce. No bo wiadomo, emisja spalin i tak dalej, i tak dalej. I zostały dość mocno zdławione. Ja zacząłem tego pana podpytywać, że on się śmieje, no Unia, Unia, no, no, no ja wiem, że Unia i te porąbane przepisy. Natomiast zacząłem dopytywać, gdzie nastąpiła zmiana. Czy to katalizator je zdławił, czy nie, bo mnie konstrukcyjnie jest ta sama maszyna. Tak, to są te same maszyny. Czyli teoretycznie można przywrócić dawną moc. No oczywiście, że można. Trzeba co, tłumiki? Można zamówić stare tłumiki, no można też katalizator, mówię, usunąć, ale jakby ktoś chciał po prostu oryginalny. Nie, nie, mówi gaźnik, gaźnik. <laughs> Tak, tak fajnie ten facet odpowiadał skrótowo. A on mówi, aha, czyli gaźnik jest zmieniony. Tak, jest inny gaźnik, dlatego mają zdławione moce i niższą emisję spalin. A można zamówić ten stary gaźnik? Oczywiście, że można. <laughs> Czyli mówię, jakby ktoś się uparł, to może kupić nową maszynę, zamówić do niej u was stary gaźnik i sobie ją stuningować. No oczywiście, że tak. <laughs> Więc będzie wesoło, będzie się działo, tylko potrzebuję trochę czasu, bo ja wszystko obrabiam sam. Więc no, moje moce przerobowe są skromne, ale pomalutku, pomalutku i będzie przybywać materiałów na moim kanale. Natomiast teraz, jak słuchacie tego materiału, to jeśli wszystko poszło zgodnie z planem, to jestem w terenie z demonem, więc będą się produkować kolejne materiały. No to do następnego, trzymajcie się i cześć.